Hello, hello, hello! Welcome to New Sezon Leśna Przygoda! Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z pokładu S3 Leśna Przygoda. Idziemy do pracy, aura jest świąteczna, może już jest po świętach 2 tygodnie, dopiero się robi świątecznie. I co? No i spoko tam, nie? Nie chce się, ale jakoś to będzie. Au, jadymy, zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Co chciałem powiedzieć, że jestem, za chwilę będzie 3 miesiące po tym, jak zacząłem swoją dietę i te komentarze tamtych znawców zajebistych wszystkich, a przede wszystkim na pewno są tacy znawcy, którzy nic z sobą nie robią, tylko komentują to, co ktoś inny robi, nie? Ale sam w życiu nawet z kanapy, nie zejdzie, nie? O to do tych znawców środkowy palec, a w ogóle nowe imagę jeszcze, broda, broda, zapuszczamy brodę, zapuszczamy wąsy, a co tam, se tak zrobię. No, także dla tych, co tam pisali mi, że będzie piękny efekt jojo, tak się nie robi i że tego, dobra, macie swoje życie, kierujcie swoim życiem. Ja będę i tak robił po swojemu i tak będę robił po swojemu. Jedynie co pozostaje, komentować. Druga rzecz, ta nienawiść w tym internecie to mnie za każdym razem powala. Powala. Zakopuje się 8 na TikToku. Ojej, ojej, nie takie tu wjeżdżały, ojej, ojej, dasz radę, ojej, kto jak nie ty, ojej, ojej. Zakopie się felek, kurwa, najgorszy, nie? Najgorszy, najgorszy z najgorszych. Ale ja mam to gdzieś. Także jeszcze raz pozdrawiam. Bez was nie byłoby mnie. Jadymy Gorzów WLKP. 12 stycznia. Zaczynamy pracę. Jeszcze musimy po auto pojechać, bo ja na serwisie. Kurwa, to nie było takie czyste jeszcze od nowości. Lód. -9. Ogólnie troszkę brzydko, brzydko, bo dywaniki nie odsunięte. -9! -9! Ja pierdzielę. Webasto się nie chce odpalić. Ej, patrz. Webasto się nie chce odpalić.
Dlaczego? Wszystko jest podklejane, bo podpadało, to tam ciul, nie? To nie ma znaczenia, ale ogólnie... Ja pierdzielę, jak zimno. Czego się nie da odpalić Webasta? Za mało paliwa może, 8%. Przyszła zima i pieniędzy nie ma, świeciło słońce, a z nieba padał deszcz. Dobra, wkładamy kartę. Ile pauzy?
A few moments later. 3 days later.
Loguj się!
Many months later.
No nie zaloguje się, nie zaskoczy, zimno. No! Aha.
Jak tam daleko jesteś?
No na serwisie odpaliłem auto i czekam, aż się zagrzeje.
Aha, to gdzieś za pół godziny będziesz, czy tam za godzinę.
No, no coś takiego, no.
Aha, no dobra, tak tylko informacyjnie chciałem zadzwonić, wiesz?
Dobrze, a ty co tam?
A no nic, przyjechałem na bazę, trochę tam w biurze posiedziałem, chyba też odpaliłem samochód dopiero, no jeszcze potankować muszę się. I tak o.
No ja też, bo ja nie mam nic.
No. To może gdzieś po trasie się lepiej zatankuj, bo tu te paliwo tak leci, że kurwa masakra.
Aha.
No, bo tankuje się jeszcze, nie? Ale on tu już 40 minut stoi pod dystrybutorem, kurde, i się tankuje, bo to paliwo tak leci, kurde, nie?
Aha. No to grubo. To grubo, no. Dobra, to zobaczymy, no. Zobaczymy. Dobra, ja i tak tam muszę jechać po przyczepę i tak to. A ty jesteś załadowany?
Dobra, okej.
Nie.
Nie, no to jeszcze właśnie załadować i Aleksa chyba, ale Aleksa coś nie widać.
Alex coś mi mówił, że jego Mateusz ładował.
No nie wiem, stoi tutaj niezaładowany chyba.
Aha, chyba, no dobra. Może, nie wiem, może co innego.
No.
Dobra, dobra, okej. Ja się zbieram i jada tam po lekko, no.
Dobra. Okej, okej.
No hej.
No hej.
Dobra, 7 stopni. Próbujemy jechać, a zimno jak diabli. A ja tu teraz wyjada, jak on tu tak stoi? Nie bardzo chyba. Dobra, wyjada. Dobra, za kabiną, ok. Dobra, jadymy. Dojeżdżam do bazy, no ale nie działa Webasto, nie? Już jestem zły. Paluszki troszkę odmarzły. Co, jadę zatankować. Lód jak ciul. Jadę zatankować i z powrotem na serwis. Dlaczego? Bo woda kapie z niego. Komputerem trzeba skasować, bo Webasto nie działa. I taki jest imprezy finał, każdy każdemu przypominał. Ja coś czuję, że ja to dzisiaj nie pojadę tym autem. Patrz. Nie. Jadymy dalej, nie? Auto się naprawiło, nie mówiłem wam. Samo się. Webasto działa. Proszę. Webasto działa. Błąd nie świeci. Ze sprzęgła, także jadymy, no. A nie leży to tutaj mój bieżnik? Chyba ja. Hu hu ha, hu hu ha.
Just vibe one time for your mind. Just vibe one time for your mind. Just vibe one time for your mind.
A Barutowska zasypana cała. No ładnie. Jadymy, rozładowani. Trochę biało. Zaraz wam pokażę, jak przejedzie auto, bo słabo widać. Tak o. Świat nie wierzy łzom, szkoda waszych łez. Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Później się z powrotem zalogowałem. Ale my już wyjechali teraz.
Tu jestem, nie?
Seba.
Tu mam załadunek. Tu.
Felix, słyszysz?
No, co tam?
No jest tu Seba po lewej, stoi tak. Wyłączono wszystko. Stoję tu, tak?
Tak, zostań tam, bo tutaj nie wiadomo co, no zostań tam.
I co, jutro już?
Tak, jutro o 7, no. Tutaj mamy.
Tam kurwa ty mi wychodzi jeździłeś, tak?
A tu jestem.
Piotrek przyjeżdżasz?
Ciekawe.
Daleko, daleko?
Tam niby jest droga. Fuck. Nie wiem, cofam tutaj i pierdolę, rano to będę oglądał, nie? Się porozpinam rano i... No co ja tu wymyślę? Nic nie wymyślę.
Tam do tego lasu skręcił? Da. Mówię o 7 jutro. Wywozi na będzie.
Wolał już na chyba spać na tym czasie, bo to nie wiadomo, czy to będzie w nocy. Ja też, kurwa, jak wstaniemy, to ja na pewno gdzieś pójdę dopiero, kurwa, 22, 23. Bo ja, kurwa, bym poszedł tak o 20, to ja się obudzę o 3 w nocy, już jest po spaniu. To nie, ty dobre stoją, jak ty chcesz.
Tu jakieś kominy odpowietrzenia.
Dawaj, dawaj, tak prosto, prosto.
Co, jedziemy tam zobaczyć? Pierdola rano to będę oglądał, nie? Odpiąłem się. Ciekawe, czy wyjedzie. Wyjechała. Myślałem, że może być problem, nie? Tu jest droga, nie? Tu czy tu jest droga? Bo nie wiem.
Co? Jadymy! Kajo tu jada, ej. Ja pierdzielę, nie wiem.
No właśnie o to chodzi, ja nie wiem, jak to kurwa nazwać, no ja pierdolę, no.
150 metrów, nie?
Tylko że jak ja tam nie przejadę, to ja tu też nie cofnę pewnie potem. Utkwiłem! Chuj, chyba mi zostało jechać do przodu, ty. Trzeba zawiązać buty i tam iść. Bo co zrobimy? Tu są zaspy, kurwa, po kolana, ej. No tu trzeba jechać.
Po tych krzaczorach. Krzyczę specjalnie, żeby mnie żaden wilk nie zjadł. Tu na biegówkach biegają, kurwa, ja tu po drewno jada, ej. Ciul. Uff. Wiem jedno. Będzie to bolało, jak będę jechał. Ale musimy to przeżyć. Musimy. Do tyłu nie pojadę, jest pod górę. Powiem tak. Nawaliło tego białego ciulstwa. Co jeszcze widzę, że jest lekkie. Ale <laughs> mamy drewno. I co, na pewno jest solóweczka. Wywózeczka. Bo tutaj mamy tak. 16, 15 i 17. Tu jest 15.
Tu jest 16 i tam jest 17. Dobra. 3. Dobra, starczy na dzisiaj. Idę spać! 20:10. O 7 się chytamy roboty.